Idziemy tu.
Na samym początku zaznaczę, że na żadnej z tych atrakcji w środku niestety nie można było nagrywać, ale przeprowadzę Was przez cały park z zewnątrz, więc mam nadzieję, że mimo wszystko będzie Wam się fajnie oglądało.
No, mocne to było. Pierwsza w sumie atrakcja, a mega, mega fajna.
To był mój pierwszy roller coaster w życiu i powiem wam, że mocny, mocarny.
Idziemy teraz do Szybkich i Wściekłych.
Wszystko w takim klimacie zrobione, co nie?
No, super. Naprawdę.
Nagrywaj mnie tutaj, ja będę chłopaków przeprowadzał przez samochody sportowe. Tak się też trochę na tym znam. No i to jest zamek dla mnie.
Pijemy Duff Beer Simpsonów.
Waży tonę normalnie, masakra.
Niby jeden kawałek, a po prostu przeogromny i mega tłusty. Wszystko takie mocno serowe, nie?
Identycznie wygląda jak z filmu. Chodź.
Dla prawdziwych fanów Harry'ego Pottera można sobie kupić nawet interaktywną różdżkę, dzięki której uaktywniają się różne atrakcje.
Jej! Wow!
Right now. Keep the wand up.
Dzisiaj idziemy do drugiego parku rozrywki. E, idziemy do Islands of Adventure w Universalu. W tym parku jest więcej karuzeli, więcej zabawy, podobno więcej rollercoasterów, więc e, myślę, że też, też będzie fajnie. Chociaż wczoraj też było super, ale jednak tutaj liczymy na więcej takich właśnie szalonych karuzeli. Jest w sumie dziewiąta rano, a już jest bardzo dużo ludzi. Najpierw przechodziliśmy przez kontrolę, teraz będziemy skanować bilety tutaj. No, już jest pierwszy roller coaster.
Zobacz, te kolejki puste jest teraz tej.
Tak. O, jest tutaj też, no, oczeki- lista oczekiwania.
Trzy osoby.
Mieliśmy iść najpierw na Jurassic World, ale chyba zahaczymy o tego rollercoastera, co? Kusi. Więc póki jeszcze je, widzimy, że ludzi jest niewiele, to pójdziemy sobie, żeby jak najszybciej skorzystać. Wow. Wszystko jest tak super zrobione. O, widzę, że tutaj będzie fajny przejazd z mgiełką. Długi on jest w ogóle. Tutaj się zaczyna, a jeszcze tam. Podobało?
No, super było. Mocna kolejka, bardzo mocna.
Super było. No to była ta e, rollercoaster Hulka. Super, ekstra. No na wejście fajne. Długi był bardzo i do góry nogami dużo takich, ale fajne, naprawdę.
To jest chyba to. Tak, Spider-Man to jest to, Ada.
No. Tu jest cały świat Spidermana.
Super. Nie, to jest to. Super, dziesięć minut tego czekania jest.
O, dziesięć minut, no. To niedługo. W sumie najdłużej czekaliśmy wczoraj do, do Harry'ego Pottera pięćdziesiąt minut, ale trochę było i tak krócej. Chodzimy.
No.
Około czterdzieści minut czekania jest.
O kurczę.
King Kong. Możemy iść na King Konga.
O, idziemy, pewnie, że idziemy na King Konga. czterdzieści minut czekania, ale pewnie warto.
Idziemy teraz w świat dzikiej dżungli.
Maciek, buduj napięcie.
Bez jedzenia, bez wody. Musimy tu przetrwać tydzień.
Tak, tak. King Kong był fajny, ale w sumie po tylu już kolejkach to spodziewaliśmy się chyba czegoś lepszego, nie? Tak w sumie długo, czeka, długo czekaliśmy, chyba z czterdzieści minut, a to było dość krótkie. Efekty oczywiście były fajnie zrobione, bo cała roślinność w koło, jechaliśmy takim e, wozem, taką kolejką jakby przez, e, przez dżunglę. E, fajne efekty, ale no tak nie do końca takie, tak, nie do końca takie wow.
Jakby się czekało piętnaście minut, to spoko. To, to by było.
Idziemy teraz na Jurassic Park.
Super, naprawdę. Jak do tej pory Velocicoaster, no najlepszy. Mega szybki, podobno najszybszy tutaj w całym parku. Wow, było naprawdę mega. Ja myślałam, że po prostu wypadnie, wypadnę z tego, bo naprawdę było tak dużo w ogóle do góry nogami, z taką prędkością, naprawdę mega. No chyba...
Ja się tak kurczowo trzymałem, wiesz, jak było obracanie się, albo na przykład, wiesz, zjazd z takiego, z takiego, z takiej górki, to tak mnie wyrzucało, że po prostu cały aż do góry, no nie myślę sobie, Boże, żeby się tego nie odblokowało teraz.
No, no, no. No, to wszystkich. Wow. Jadą nad nami. Szok. Teraz wodna atrakcja. Będziemy cali mokrzy podobno. Jesteśmy cali mokrzy, ale według mnie to była jedna z, le z lepszych w sumie atrakcji. E, ta rzeka w Jurassic Parku naprawdę było super. Jechało się taką e, łodzią poprzez, taki, poprzez dżunglę, e, pełno takiej roślinności, było mega, mega ładnie. W sumie no, płynęło się łodzią e, i nagle oczywiście w, e, wkraczało się w świat, e, wszędzie pełno wkoło dinozaurów. No i oczywiście nagle spadł szybki do wody, wszyscy mokrzy, tak, ale naprawdę było super. Znowu jesteśmy w świecie Harry'ego Pottera, teraz z drugiej strony. Wow. Patrz, jest nawet śnieg na dachu. Wow.
To tak śpi jak prawdziwy śnieg.
Mhm. O, Butterbeer.
Wow, naprawdę.
Wow. Robi wrażenie, nie? Jest ogromny. Hogwart.
Sure. Because there's like more stories.
Ile tutaj było czekania?
czterdzieści pięć minut.
czterdzieści pięć minut czekania. Byliśmy teraz drugi raz na tym Very Coasterze. No naprawdę jest to najlepsza atrakcja według nas tutaj w parku. Naprawdę mega. Jeszcze teraz udało mi się siedzieć na pierwszym siedzeniu, więc jeszcze te uczucia były jeszcze naprawdę gorsze. Było super, jest naprawdę mega fajnie. No i co, i szykujemy się już w sumie, idziemy do wyjścia, nie? W sumie jesteśmy cały dzień już, e, jesteśmy już tak zmęczeni. Upał jest też ogromny, więc wszystko w sumie jest takie od razu męczące. Więc musimy już się kierujemy w stronę wyjścia. Fajnie, naprawdę te dwa dni były super, nie? Nawet nie umiem w sumie powiedzieć, nie no, ten park mi się bardziej podobał, ten Adventure.
No mi też. No, więcej ekstremalnych rzeczy.
Więcej atrakcji takich, no, y, ekstremalnych. Y, chociaż ten Disney, y, nie Disney, przepraszam, y, chociaż ten pierwszy, zwykły Universal, y, fajny taki pod kątem tych zrobionych y, takich y, studiów, nie?
Super.
Ale tutaj te atrakcje, no, przewyższają naprawdę. Super, super. No my kupiliśmy sobie te bilety e, na dwa dni, e, ale że jeden, jeden park na jeden dzień, czyli, e, bo to też są bilety, które są e, trochę tańsze, na przykład jeden bilet, który obejmuje dwa parki na jeden dzień, e, ale stwierdziliśmy, bo już tam gdzieś czytaliśmy, że nie będziemy w stanie wszystkiego w jeden dzień zrobić. Także w sumie uważam, że dobrze zrobiliśmy, że Byliśmy po, na dwa dni. E, to jest taka naprawdę taki czas, że na spokojnie można przejść wszystkie atrakcje. No i teraz mamy godzinę w sumie czwartą. My jesteśmy tutaj od samego rana, od dziewiątej, więc wydaje mi się, że, że naprawdę jest się w stanie przejść wszystkie atrakcje, a wręcz niektóre, no tak jak mówię, na przykład na rollercoasterze byliśmy dwa razy. E, pomimo tych wielkich kolejek i pomimo tego, że byliśmy też coś zjeść, to w sumie wszystko tak dosyć sprawnie można załatwić, także naprawdę mega, mega polecam Universal Studio. Jest to taki naprawdę punkt w Orlando, który trzeba odwiedzić koniecznie.